Witam bardzo serdecznie, zapraszam na mój pierwszy endurance. To będzie odcinek specjalny, lecimy. Startujemy z pitlane'u z jednego prostego powodu. Zakwalifikowałem się na 7. miejscu, ale skraszowało mi grę, no i muszę wystartować z pitlane'u. Mam nadzieję, że to nie będzie wielką przeszkodą osiągnięcie dobrego wyniku w tym wyścigu. Na pierwszym okrążeniu nie działo się ze względu na to nic wielkiego, ale też ma to swoje duże zalety, ze względu, że nie brałem żadnego udziału w żadnych incydentach. A już mnie przeniosło na 7. pozycję, no bo gdzieś tam się inni porozbijali, już jakieś problemy mieli. Nawet 6. jestem w tym momencie. Mam 17 sekund straty do pierwszego ze swojej dywizji. Ja jeszcze Mazdę będę musiał powyprzedzać. Piąte okrążenie, dojeżdżam do pierwszych Mazd, które będę wyprzedzał. O dziwo myślałem, że będą jednak sporo wolniejsze, ale na prostych osiągają bardzo podobne prędkości Mazdy. Toyota jest dużo bardziej stabilna w zakrętach. Dużo łatwiej się ją pokonuje łuki, z większymi prędkościami tam można. No i tutaj mnie puszcza bez większego problemu. Siódme okrążenie. Musiałem go delikatnie uderzyć, bo po prostu blokował mi. To mi pozwolili, że wypuści mnie, po prostu przepuści mnie przed siebie. No i śmigamy do przodu dalej. No i bardzo dużo ciekawego w szykanie się działo. Zaraz zobaczycie, jak minę ten łuk i wyjadę na prostą. I cały czas jesteśmy na siódmym okrążeniu. Patrzcie, co tam się dzieje w szykanie. Pełno dymu, już się porozbijali. To będzie notoryczna rzecz, która będzie się działa w tych zakrętach. Normalnie masakra.
Tutaj popełnia mój przeciwnik błąd przede mną. No i próbuję go wyprzedzić od zewnętrznej do zakrętu, co okazuje się niezbyt dobrym pomysłem, no bo on po prostu zacieśnił zakręt, przejechał go delikatnie lepiej. No i muszę go dalej gonić. Ale on sam źle dohamowuje, popełnia pewien błąd, wyjeżdża zbyt szeroko i go ładnym sposobem mijam. I teraz będę miał od wewnętrznej następny szybki zakręt, także pozwoli mi to się wysunąć na prowadzenie. Na prostej dosyć mocno go blokuję, nie pozwalam mu na tym okrążeniu siebie wyprzedzić. No, zajmujemy obecnie 10. pozycję w wyścigu. Dziewiąte okrążenie, kolejny raz w szykanie porozbijani. Ja trochę źle wychodzę, źle przejeżdżam te łuki. No i mnie dopada, delikatnie uderza, że nie wiem po co. Zostawiam mu miejsce, żeby mógł mnie wyprzedzić ze względu, że ma lepszą prędkość wyjścia. No i oczywiście kolejny raz mnie uderza. Zaczynamy 10. okrążenie. Będziemy cały czas walczyć o pozycję na torze.
Po prostu przejeżdżam delikatnie lepiej ten zakręt. I mam sporo lepszą prędkość wyjścia. Znowu się ustawiam od wewnętrznej następnego szybkiego łuku, co mi pozwala dużo, dużo lepiej wyjść. No i uderzenie do hamowania. To już się nie pozwalam wyprzedzić. Tutaj tracę pozycję. Pod koniec 10. okrążenia. Nie, ale dzieje się największy błąd też, wyprzedza mnie Mazda, która za chwilę popełni po tym łuku dosyć karygodny błąd. Wjedzie po prostu we mnie i mnie rozbija, czy wyrzuci z trasy i mam poobijany samochód, który trochę gorzej się prowadził. No ale próbuję dalej jechać. Trochę na farcie BMki mnie minęły. No ale próbuję dalej jechać to okrążenie. Początek wyścigu mega intensywny, dużo się działo. Tutaj Mazdę będę szeroko omijał, jest uszkodzona dosyć poważnie. I 12 okrążenie, znowu szykana ta sama. Znowu porozbijanie kierowcy, musiałem mocno wyhamować, żeby się nie zderzyć z nimi. I bezpiecznie przejechałem. 24 okrążenie, nic się nie działo, już zajmujemy piątą lokatę. Ale popełnię tutaj dosyć duży, karygodny błąd, co prawie zaprzepaści mój cały wyścig. Tak naprawdę na dobry rezultat. Próbuję go od zewnętrznej wyprzedzić w następnym zakręcie i popełniam błąd. Delikatnie w niego uderzam, co mnie wyrzuca poza trasę i rozbijam samochód. Muszę się cofnąć do pit lane'u. No i zaczynam okrążenie tracić, jestem w plecy. 29, jedno okrążenie w plecy. Wyścig. Tutaj będzie kilka ładnych dalej manewrów prowadzonych na swoich oponentach.
Zobaczcie, tu mi blokuje oczywiście przejazd, ale się ustawiam na wewnętrzną, dohamowuję bardzo ładnie i bez większego problemu wyprzedzam swojego przeciwnika. Jesteśmy w tym momencie, ósmą lokatę zajmujemy.
The leader just did a 50.143.
31. okrążenie. Kolejna próba bardzo ładnej walki do nawrotki. Pokonujemy ładnie szybki łuk, on trochę gorzej w niego wszedł. Zostaje na zewnętrznej, ja wchodzę mu pod ramię z delikatnym dive bombem i go wyprzedzam.
Right side. Clear. Left side. Clear. Right side. Still there. Clear. Left side. Clear.
I tutaj jeszcze we mnie uderza, że niepotrzebnie próbował tak szybko mnie atakować, mógł chwilę odczekać.
Left.
34. okrążenie.
Clear on the right.
Nie, mam popełnionych 25 przewinień. Muszę przejechać przed pit stop.
The car in front has gone off. Pit box is early. Be ready.
I będziemy teraz w walce. Wyjeżdżamy, przed nami wyjeżdża kierowca, będziemy za chwilę z nim walczyć. Na 39 okrążeniu go zdoganiam. No, po prostu mam delikatnie lepsze tempo niż on.
BMki nas wyprzedzają. To tak naprawdę zobaczycie, co się tutaj wydarzy. Moja ulubiona szykana. Próbuję niepotrzebnie do niej atakować. Już powinienem wiedzieć, że tam się nie robi. Uderzam sam w BMK. Rozbiłem jeszcze facet uderza też w BMK. Wszyscy się obracamy. I to jest początek końca mojego wyścigu, jeśli chodzi o endurance'a w tym momencie. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Zobaczcie, wyjeżdżam na 40. okrążeniu. Tak naprawdę z niezłą przewagą nad swoim poprzednikiem. Go będzie wyprzedzała BMK, już go wyprzedziła. Ja sobie spokojnie tu popełniam błąd. Niby nic wielkiego, ale on będzie ważył na całym moim już dalszym wyścigu. Ze względu na to, że złe wyjście, bardzo mocno BMK mnie zdogania. Ja postanawiam po prostu delikatnie odpuścić gaz i żeby pozwolić siebie wyprzedzić, co też okaże się za chwilę błędem, bo mój oponent po prostu wjedzie bez pardonu we mnie i zakończy mój wyścig. Do usłyszenia w następnym Endurance.